Tego, co dotąd powiedziano, zarówno szczegółowości wywodu, jak i erudycji autorów. Ja nie wiem, czy stanę na wysokości zadania, dlatego że ja nie jestem historykiem lotnictwa, chociaż o lotnictwie pisywałem. Jestem historykiem, który zainteresowany jest głównie sprawami trójkąta wojsko, polityka i... O, cofnę. Wojsko, polityka i no, sprawy przemysłowo-gospodarcze. Kiedyś pisywałem o eksporcie polskiego sprzętu wojskowego. Czasami wracam do tych zagadnień. To jest jeden z efektów. Proszę Państwa, o ile historycy polskich lotników i polskiego lotnictwa na Zachodzie, we Francji czy Wielkiej Brytanii bardzo często i bardzo chętnie sięgają, bo muszą, do akt z tamtejszych zasobów, o tyle historycy lotnictwa drugiej Rzeczpospolitej no, stosunkowo rzadko. Akurat mój poprzednik, jak sądzę, jest tu chlubnym wyjątkiem, pewnie jednym z wielu, ale stosunkowo rzadko sięgają po akta spoza polskiego zasobu. Polskiego z Polski, polskiego choćby z Londynu. Natomiast ja sięgnąłem po część materiałów właśnie pochodzenia zagranicznego, przy czym zastrzegam, proszę Państwa, jak Państwo za chwilę się przekonają, w całej tej aferze, o której będę mówił, oprócz Polaków brali udział Francuzi, Brytyjczycy, Włosi, Niemcy i Czesi, czy Czechosłowacja właściwie w owym czasie. Ja niestety, szczerze mówiąc, nie sądząc zawczasu, że będę miał okazję wygłosić taki referat, nie do wszystkich archiwów tych wymienionych państw sięgałem. Tak więc to, o czym będę mówił, będzie, do, będzie oparte na archiwach polskich, francuskich, brytyjskich i materiałach greckich, szczególnie tu cennych. Sprawa jest o tyle interesująca, że tak naprawdę w okresie wojny i tuż powojennym spora część akt została zniszczona i w zasadzie dysponujemy ułamkami zarówno w Polsce, jak i w szczególności w krajach bałkańskich, bo tam głównie kierowany był eksport polskiego sprzętu lotniczego, czy też próby takiego eksportu. Są dwa wyjątki, to znaczy nieco ponad tą ogólną mizerię wysuwają się Rumuni i właśnie Grecy, których pewne elementy zostały cudem zachowane i, i no, te, stąd właśnie ten grecki przypadek. Proszę Państwa, tu na slajdzie, a właśnie, Tu na slajdzie ślepy Mazur ślepy. Tu na slajdzie mamy fragment z gazety greckiej, z troszkę późniejszego okresu niż ten, o którym będę mówił, bo to jest sierpień trzydziestego dziewiątego roku, artykuł inspirowany przez polskie poselstwo w Atenach. A ja oczywiście greckiego nie znam, musiałem się posługiwać translatorem, ale całkiem nieźle, myślę, to wyszło. Slajd, znaczy nadtytuł, główny tytuł brzmi, tekst głównego tytułu: Polskie siły powietrzne mogą działać skutecznie poza granicami swego kraju. A poniżej: polska flota powietrzna jest wyposażona w najnowocześniejszy sprzęt. No, akurat w przypadku Łosi to było prawdą, czy w większości prawdą. No, całość nie była aż tak piękna, ale oczywiście to miało mieć także wymiar propagandowy i stąd także dlatego zresztą tutaj łosie są, pozwoliłem sobie umieścić ten slajd. Państwa, oczywiście o eksporcie na Bałkany nie będę mówił, bo to rzecz zbyt szeroka. Natomiast Państwo z pewnością wiedzą, ci, którzy się sprawą interesują, że pierwszym sukcesem Polski na terenie Grecji była sprzedaż trzydziestu sześciu samolotów, właściwie płatowców, no, niech będzie, płatowców w zasadzie, zaraz do tego wrócę, P Z L dwadzieścia cztery. No i tutaj u góry mamy to słynne zdjęcie, czy może osławione zdjęcie, fotomontaż, prawda, z królem Jerzym, który przy P Z L dwadzieścia cztery stoi. Tu u dołu też zdjęcie P Z L-a. Dlaczego się zawahałem? Bo proszę Państwa, dwadzieścia cztery y, maszyny miały być dostarczone z silnikami, ale oczywiście to nie były silniki produkcji polskiej, tylko y, kupione przez P Z L w, we Francji, silniki Groma-Rona. Natomiast dwanaście z tych trzydziestu sześciu dostarczano tylko w postaci płatowców, a silniki we Francji mieli kupić Grecy. Stąd to wahanie, czy właściwie należałoby powiedzieć płatowce, czy samoloty. Ciekawostką, tak tylko na marginesie, jest, że aczkolwiek w polskiej literaturze powtarza się, że sprzedano samoloty w wersjach G F, o tyle nie, nie mamy umowy, tekstu umowy, chociaż gdzieś jeden z historyków greckich mówił, że szczątki tej umowy gdzieś tam się zachowały. Ja nie miałem okazji tego sprawdzić w, w, w Atenach, czy gdzieś w, w Grecji. Natomiast jest prawdopodobne, że początkowo sprzedano wersję A C i dopiero potem, kiedy Grecy precyzowali swoje oczekiwania, głównie jeszcze względem uzbrojenia, ostatecznie przedmiotem transakcji stała się właśnie ta wersja G F. Choć to jest pewne domniemanie oparte na poszlakach dość istotnych, ale jednak. Ale Państwa, do Łosi przechodźmy może. Proszę Państwa, W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, dokładnie siódmego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, Grecy ogłosili konkurs na samoloty bombowe, na dostawę samolotów bombowych, wysyłając zaproszenia do składania ofert do jedenastu producentów, których uznali za najbardziej kompetentnych w tej mierze, pięciu brytyjskich, dwóch amerykańskich, dwóch niemieckich, włoskiego i no, to ładne, ładny gest i, i dowód uznania, jednego polskiego, czyli P Z L-u. Termin przedstawienia tych ofert był bardzo krótki, bo należało złożyć je do siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Niewielu się wyrobiło, szczerze mówiąc, cztery wytwór-, czy cztery oferty włoskie nadeszły i nic więcej. Przynajmniej gdy chodzi o samoloty dwusilnikowe, bo teraz interesują. W przypadku samolotów jednosilnikowych tych ofert przyszło więcej, ale ja już o tym nie będę mówił. Wzmiankuję tylko, że, przy, że w tym zestawie, samo, w zestawie ofert na samoloty jednosilnikowe był także P Z L czterdzieści trzy, który zresztą odpadł potem w konkurencji, więc nie będę się tym więcej zajmować. No, w Grecji wobec tego, że były tylko cztery oferty i to tylko włoskie, zwlekali z rozstrzygnięciem sprawy. Do końca sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku przyszły następne oferty francuskie, brytyjskie, niemieckie i czechosłowacka. Początek prac to czwartego października, ale znów nastąpiła pewna zwłoka, dlatego że po czwartego października nadeszły jeszcze dwie oferty. Oferta francuska na Poteza sześćdziesiąt trzy i oferta, y, oferta polska, y, wróć, źle mówię. Y, nadeszła oferta włoska na Bredę i polska na y, Łosia. Także Brytyjczycy uzupełnili ofertę na Blenheima. Y, stąd, bo potem rzecz potoczyła się jeszcze z pewnym opóźnieniem. Y, rozstrzygnięcie miało nastąpić dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku na forum Najwyższej Rady Obrony Narodowej, gdzie w toku dyskusji uznano, że ze względu na znaczące zróżnicowanie typów oferowanych maszyn należy rzecz podzielić na dwie transze, lżejszą i cięższą, o czym za chwilę. Natomiast tu na slajdzie mamy polską wiedzę o stawce, która no, w szranki stanęła. Ja zaraz Państwu pokażę, jak to wyglądało w istocie. Przekonają się Państwo, że w zasadzie polska wiedza o tych konkurentach była dość, przynajmniej jeśli chodzi o typy samolotów, była dość Dobra, bo tak wyglądała stawka, która była rozpatrywana przez Greków dziewiętnastego listopada trzydziestego siódmego roku. Ostatecznie, jak rzekłem, Grecy zdecydowali o podziale typów na ciężkie i lżejsze, czy odwrotnie, lżejsze i ciężkie w stosunku dwie trzecie do jednej trzeciej. W zasadzie z przyczyn raczej nie taktyczno-technicznych, tylko ekonomicznych. Po prostu uznali, że gdyby kupili wyłącznie te cięższe maszyny o większej masie, to przyszłoby im w pewnym momencie wbijać gwoździe zegarkiem. No i to nie byłoby racjonalne. Nie bez pewnych zastrzeżeń zdecydowano o kupnie Poteza sześćdziesiąt trzy. Ja już nie będę wchodził tutaj w szczegóły tych zastrzeżeń. Myślę, że ten tekst, czy tekst na ten temat zostanie opublikowany i wtedy będę mógł powiedzieć, napisać więcej. Zdecydowano o zakupie dwudziestu czterech Potezów. Umowa została podpisana dwudziestego drugiego stycznia trzydziestego ósmego roku. Potem zresztą tą dwudziestkę czwórkę starano się jeszcze o kolejną dwunastkę uzupełnić, ale to znów inna historia. Co do cięższych, tutaj mowa była już o dwunastu egzemplarzach, wskazano na łosia. Łosia z silnikami albo Pegasus dwanaście, albo Pegasus, albo Pegasus dwadzieścia, albo Dorniera do siedemnaście, ewentualnie tak na marginesie jakieś jeszcze cięższe typy Poteza albo wersję Blenheima. Ale i Łoś, i Dornier były o tyle atrakcyjne, że dostępne były bezdewizowo w clearingu albo w kompensacie. No, Grecy nie mieli zbyt wiele pieniędzy, w związku z tym ta forma płatności zdecydowanie była przez nich preferowana. Przy czym łosie kosztowały po mniej więcej trzynaście i pół miliona drachm, już z silnikami. Dornier był nieco tańszy, bo niewiele ponad trzynaście milionów drachm. Ja nie będę przeliczał na dolary i funty, bo to tak wiele Państwu nie powie, chodzi tylko o relacje cenowe, jak przypuszczam. Decyzja co do tych dwusilnikowych, cięższych maszyn miała zapaść w ciągu kilku dni, ale faktycznie nastąpiła dość znaczna zwłoka. W międzyczasie od końca trzydziestego siódmego roku Grecy negocjowali, w zasadzie obiecaną im już i uzgodnioną dostawę Blenheimów. Brytyjczycy byli skłonni im dać, sprzedać maszyny przeznaczone dla Iraku. Irakijczycy zrezygnowali, więc mieli wolny sprzęt, ale późną wiosną, wczesnym latem trzydziestego ósmego roku okazało się, że warunki finansowe transakcji i cena ostatecznie Grekom nie, odpo- nie odpowiedziały i z tej transakcji na dwanaście Blenheimów zrezygnowano. Do konkursu na ciężkie bombowce wrócono latem trzydziestego ósmego roku. Polacy byli tutaj dobrej myśli. W trzydziestym siódmym roku nie do końca byli gotowi, choćby dlatego, że Łoś jeszcze nie miał homologacji. Homologację uzyskał w styczniu trzydziestego ósmego roku. Odpowiednie dokumenty przesłano do Aten w lutym trzydziestego ósmego roku. No także ten, ta zwłoka potem była dla Polaków y, korzystna. Dodatkowym atutem miał być Łoś trzy. Łoś trzy, to znaczy Łoś z silnikami nie Bristola, ale francuskimi Gnomarona, co gwarantowało wyższe osiągi. Maszyna w takiej właśnie konfiguracji z rejestracją cywilną S P B N K była wysłana na Bałkany i w pierwszej połowie sierpnia trzydziestego ósmego roku została zaprezentowana na lotnisku Tatoi. To są właśnie zdjęcia z tej prezentacji. Na slajdzie mamy ministra lotnictwa, właściwie podsekretarza stanu lotnictwa Ekonomakosa i grupę oficerów lotnictwa, którzy oglądają Łosia Państwa ze szczegółami, wchodząc nawet na skrzydło do kabiny i tak dalej, i tak dalej. Z początkiem września trzydziestego ósmego roku Grecy mieli polskiemu poselstwu w Atenach sygnalizować, że w zasadzie są skłonni kupić łosie od ręki. Tylko wysunęli warunek w zasadzie nie do realizacji, bo polskiego posła Schwarzburga Gintera poinformowano o tej gotowości ósmego września, stawiając warunek, że jeżeli do dziesiątego września Polacy zapewnią, iż Grecy dostarczą silniki, iż Francuzi dostarczą, dostarczą filmik, silniki do Łosi, to okej, to kupno natychmiast dochodzi do skutku. Oczywiście ten termin dwudniowy był nie do realizacji. Polacy zresztą sądzili, że Gnomron tutaj ma jakieś swoje interesy i specjalnie opóźnia sprawę. Ojej, no dobra. Zawsze, zawsze za dużo. A tak myślałem, że szybciutko to powiem. <laughs> Że specjalnie opóźnia sprawę. No i do sprawy nie doszło. Jak mówię, polskie poselstwo sądziło, że to intryga Gnomarona, która ma, który ma jakieś własne interesy, ale proszę Państwa, ten, ta polska akcja eksportowa była źle zorganizowana. Jest mnóstwo w dokumentach utyskiwań na zwłokę w odpowiedziach, na częściowe przesyłanie materiałów, na braki czegoś, co jest niezbędne do przedstawienia w Atenach i tak dalej. Więc podejrzewam, że to nie Gnom Ron zawalił, tylko po prostu Polacy, którzy, którzy tutaj nie wykazali się dostateczną szybkością w realizacji. Proszę państwa, w każdym razie latem, późnym latem, w sierpniu, początka września trzydziestego ósmego roku, wydawało się, że Łoś jest bliski uzyskania akceptacji greckiej strony. O tym zresztą przekonani byli także i konkurenci, znaczy i Francuzi, i Brytyjczycy. Francuzi twierdzili, że w tym konkursie największe szanse ma właśnie P Z L trzydzieści siedem, albo Savoia, albo Dornier. Brytyjczycy wpadali w lekką panikę, bo chcieli sprzedać łosie z Bristolami, ale one miały gorsze osiągi i w ogóle gorzej były oceniane od tych z francuskimi gnoma, gnomami, Ronami. A problem polegał na tym, że strona brytyjska uważała, słusznie zresztą, że jeżeli Grecy kupią łosie z francuskimi silnikami, a już mają takie choćby P Z L dwadzieścia cztery, to no, dalsze transakcje na sprzęt brytyjski, lotniczy sprzęt brytyjski yy, z Grekami w zasadzie są no, co najmniej bardzo wątpliwe. Proszę Państwa, tu oceny, oceny brytyjskie, o właśnie o tym, o czym mówiłem, jest tutaj mowa, a niżej ocena francuska, nieco późniejsza, lakoniczna. Francuzi też dobrze myśleli o łosiu, ale uważali, że koszt produkcji jest zbyt wysoki, że cena jest zbyt wysoka, nie uzasadnia walorów maszyny. Ja będę się streszczał w takim razie, bo doktor Krzyżewski zaraz mnie pogoni. Proszę Państwa, to oferta, oferta, którą przedstawiono we wrześniu, to jest fragment pisma dowództwa lotnictwa do drugiego wiceministra spraw wojskowych i szefa administracji armii. No, ceny, jak Państwo widzą, są tutaj wymienione. Ja się już nie będę w to wdawał. I zmierzając dalej, decyzję miała znowu podjąć Najwyższa Rada Obrony Narodowej na posiedzeniu siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Znamy przebieg dyskusji. Ta dyskusja, w tej dyskusji przedstawiono bardzo rozbieżne opinie. No, biorąc pod uwagę różne kwestie techniczne, taktyczne, Cena, warunki płatności i tak dalej, i tak dalej, terminy dostawy. Ostatecznie decyzją ministra Ekonomakosa uznano, że najbardziej obiecujące byłyby Dornier do dwieście piętnaście albo czechosłowacki Aero A trzysta. Wróć, kłamie oczywiście, że z, z, ze stawki powinien być wyłączony Dornier i Aero i francuski Amiot trzysta pięćdziesiąt, a z trzech pozostałych wskazano na Liora de Oliveira Leo czterdzieści pięć jako najnowocześniejszą i najpotężniejszą broń do bombardowania lotniczego. Łosia oceniono wysoko. Ja pozwolę sobie zacytować fragment tej dyskusji i jej konkluzji. Zadowoliłby służbę pod względem konstrukcji i przydatności, a także ładunku bomb, prędkości i zasięgu oraz innych osiągów, gdyby koszt tych samolotów był bardziej odległy od kosztu Leo czterdzieści pięć, tak aby można było odrzucić wyższość Francuzów. A więc Grecy ślinili się, przepraszam bardzo, do Leo czterdzieści pięć. Jednocześnie uważali, że jest on bardzo nowoczesny, ale też bardzo drogi, najdroższy. Yy, Łoś był nieco tańszy, ale nie na tyle tańszy, żeby wysforował się na pierwsze miejsce. Yy, w związku z tym, jeśli by z Leo rzecz się nie udała, Grecy zadecydowali, że kupią Savoie Marchetti, bo, bo co prawda jest ona, jest to maszyna gorsza, ale znacznie, znacznie tańsza. Już kończę, jeszcze jakieś dwie minutki. Presa, pojedynczy Leo miał kosztować trzynaście i pół miliona drachm. Całość z całym osprzętem, silniki, zapasowe silniki, część i tak dalej, nieco ponad sto siedemdziesiąt cztery miliony drachm. Łoś, w zależności od wersji silnikowej, dwanaście trzysta, dwanaście czterysta milionów drachm, z częściami jakieś sto sześćdziesiąt z kawałkiem milionów. No więc no, był znacząco tańszy, ale jednak nie dość. Tym bardziej, że Savoia to jedenaście i pół milionów drachm, a całość oferty sto trzydzieści osiem milionów drachm. Proszę Państwa, negocjacje z Francuzami nie udały się, choć uznano, że kupią Grecy Leo, to nie udały się. W związku z tym, Państwa, Państwo znają tą anegdotkę, że piłka nożna to jest gra, w której dwudziestu dwóch facetów biega za piłką, a wygrywają Niemcy.
W tym przypadku no, było tych naście, potem sześć ofert i wygrali Brytyjczycy, którzy początkowo w ogóle nie brali, nie byli brani uwa- pod uwagę jako zwycięzcy i zadecydowano o kupnie Blenheima i umowy na Blenheima zawarto piątego lipca, piątego lipca trzydziestego dziewiątego roku. Proszę Państwa, już jak przekroczyłem czas, powiem tak. Łoś piękna maszyna, ale Grecy, jak Państwo zdają sobie sprawę, i tak by jej nie dostali, ze względu na bieg wydarzeń. No, Leo też by nie dostali, bo Francuzi nie byli w stanie dostarczyć w terminie przewidzianym, a pierwsze dwie maszyny mieli dostarczyć w ciągu dziewięciu miesięcy. A więc właśnie we wrześniu mniej więcej roku trzydziestego dziewiątego. Więc Grecy tak naprawdę wybrali racjonalnie, chociaż pod wpływem okoliczności. I tym można chyba było skończyć. Dziękuję Państwu.
A ile kosztował Blenheim?
Proszę?
I ile za nich zapłacili za Blenheimy?
O, gdzieś tu... Nie. Musiałbym poszukać, ale nie, nie mam napisane, a mam, mam, mam dane z umowy z, z Kew, także...
Ale mniej czy więcej niż ci konkurenci?
Nie, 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 to, to były najdroższe te opcje. Znaczy, inaczej, tu w ogóle była zabawa, bo Grecy każdemu z oferentów, przynajmniej tych, których akta ja znam, mówili, że oni chcą kupić ten sprzęt. Polski, francuski, brytyjski, to jest nieco za drogi. I ci, żeby obniżyć ceny. Przy czym, choć powtarzam, w grudniu formalnie wybrali Leo, to Brytyjczykom mówili, nie, nie, my naprawdę chcemy Blenheimy. Tylko no właśnie coś, żebyście jeszcze z tym zrobili, żeby ta oferta była korzystniejsza. No i tym razem to się okazało prawdą. Teraz podam, mogę powiedzieć, że, że to było tańsze, ale o ile i dokładnie ile, to dopiero pewnie w druku, jeżeli to się ukaże, będę mógł powiedzieć. Dobra, dziękuję bardzo.